Witajcie w trzecim odcinku. Omówimy sobie teraz ekwipunek dla Lary Croft. Wejdźmy do postaci i przejdźmy do omawiania. Więc jest to pierwsza postać, która na tą chwilę ma dostępne wszystkie przedmioty w ekwipunku dotyczące ostatniej rangi. Pierwsze dwa przedmioty, których u mnie nie ma, są dostępne obecnie tylko i wyłącznie poprzez zakup w ofertach specjalnych. Możemy sobie zobaczyć, że tutaj bony, jakie daje ten przedmiot, to inteligencja, zwinność oraz siła. Następnie mamy zbroję tutaj napierśnik odwetu, która daje nam zdrowie, bon 22 308 oraz miażdżenie 1859, także całkiem przyzwoite bony. Następnie mamy łamacza tarcz. Jest to przedmiot, który możemy zdobyć obecnie za darmo. Potrzebujemy do tego standardowych ulepszaczy, które możemy dostać w kampanii. Bony, jakie daje nam ten przedmiot, to atak fizyczny, przebicie pancerza oraz miażdżenie. Kolejnym przedmiotem są nowe przedmioty, które możemy otrzymać część jakby elementów potrzebnych do wytworzenia tego przedmiotu możemy otrzymać w wydarzeniu, kupując je za monety. Natomiast nie ma możliwości, żebyśmy kupili całość elementów potrzebnych do wytworzenia tego przedmiotu. Niestety trzeba wydać odrobinę pieniążków na to, żebyśmy taki przedmiot pozyskali. Przejdźmy sobie teraz do bonów, więc jest zaufany towarzysz, tak nazywa się ten przedmiot, i szansa na trafienie krytyczne oraz miażdżenie jest bonusem w tym przedmiocie. Następnie mamy łuk refleksyjny i tu mamy atak fizyczny oraz miażdżenie. Kolejnym przedmiotem jest plecak przygód, w którym mamy bon na pancerz oraz wytrzymałość. Możemy sobie teraz jeszcze przejść do ofert, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda cenowo. Wejdźmy sobie i tak, mamy 100 sztuk tego przedmiotu za 89 zł, 200 sztuk za 155 zł oraz 300 sztuk za 225 zł. A każdy z tych przedmiotów wygląda identycznie cenowo, czyli 45 za 40, 60 za 68, 100 za 89, 200 za 155. I u mnie 300 tutaj nie będzie pokazane, ponieważ ja od razu zakupiłem za 300, żeby już nie rozdrabniać się i szybciej osiągnąć możliwość założenia tego przedmiotu. To samo tyczy się tutaj tej skrzynki, czy właściwie plecaka przygód. Również u mnie jest maksymalnie kupione za pieniążki i wykorzystane do postaci. Na tą chwilę to jest wszystko, co miałem Wam do pokazania, także dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków.